Dzień dobry. Jak to mówią, nie mój cyrk, nie moje małpy. Ale mam wrażenie, że to jest mój cyrk i moje małpy. Zapraszam na kolejny Vlogweek. W czym problem? W kebabie, którego robię. Proszę. Nie mój cyrk, ale tak naprawdę tylko ja się tym cyrkiem przejmuję. No i teraz jakie mam tutaj problemy? To podniosłem nóżki na 15. To też jest ciekawa sytuacja. Gadałem tutaj z tym, to się chyba mówi kebab master, czy coś takiego tutaj, kto będzie tego kebaba kręcił, nie? I mówię mu, czy chcę nóżki dziesiątki czy piętnastki, czy chcę wysokość blatu 82, czy 86, czy 91. A on mówi, o Boże, to przez tyle lat nikt mi się nie zapytał, jak będzie lepiej. A miałem taką jedną robotę, że mi wszystko w krzyżu padało. A tutaj mi się pytasz, jakie mogę mieć meble. Kurwa, może to pytanie było głupie. Sam nie wiem. No, więc pokazuję, o co chodzi. Są trzy szafeczki. Tutaj będzie jeden palnik, tutaj będzie drugi palnik. Te palniki na razie stoją tutaj. Są używane, zjechane i w ogóle cholera wie co jeszcze. Ale nie wiedziałem, w ogóle to jest fajne, zobaczcie. Ten nie chodzi, ten chodził chyba. To jest tutaj, bo to jest taka, tam jest taka blokada, taka o tu. I on sobie chodzi, jest coraz bliżej mięsa, albo coraz dalej. Nie wiedziałem w ogóle, że to tak działa. No i tak, tu mam trzy szafki, nie mam jeszcze uchwytów. Tutaj mają być dwie butle z gazem, które to wszystko będą zasilać. Ja tu potrzebuję blat, który jest po skosie, jak widać, więc sobie będę to za chwilę domierzał. A z drugiej strony mam większy cyrk. Coś takiego. Teraz tak, tutaj dojdzie blat. Położyłem sobie póki co półki. No i jest tutaj ta lodówka. I ja teraz muszę to jakoś zabudować tutaj. I teraz tutaj, czyli muszę tak zabudować dotąd, dotąd, tu, tu lecę, lecę, ale tu muszę zrobić wyżej. I tutaj będzie ściana czarna. I mają być lamele, tu jeszcze ma być logo chyba. Ja mówię wszystko chyba, bo tutaj generalnie nikt nic nie ustalił. No a ja zrobiłem szafki za krótkie, ponieważ nie miałem więcej materiału. I nadal nie są w linii jeszcze, ale to już powiedzmy, że można oszukać. No a tu zostaje taka dziura, którą zaślepę. No i oczywiście blat dojdzie do końca, więc powiedzmy, że się tym nie przejmuję. Ale nikt się tym nie przejmuje, bo pokażę wam coś jeszcze. Jak tutaj byłem chyba w środę, to tutaj nic nie było. A teraz proszę, to jest prawdziwa prowizora. Nie ma lipy. Ja się tu przejmuję, a tu proszę. Kątowniki brakło wysokości, dób, dób złapane w płytę obornicką. Podobnie tutaj, tam fajnie wywalone, ale kto by się przejmował. No i jeszcze ten super ekstra karnisz na zasłonkę. W końcu to socjal. Nie wiem, tu gdzieś chyba jest woda. W ogóle to jest jakaś zagadka. I jeszcze do tego wszystkiego ja tutaj gdzieś mam zrobić szafkę z umywalką. Ze zlewem, nie wiem. Ale nawet nie ma jak dojść. Powiedzcie mi, czy wy się też tak przejmujecie na projektach? Bo ja generalnie się przejmuję na projektach, bo jak coś zrobię źle, bo nie ustalę tego z klientem, to muszę poprawiać i tracę czas i pewnie pieniądze, bo jakiś muszę dodatkowy materiał kupić. A tutaj jest To podejście mi się podoba, dlatego że uważam, że klient nie wie, czego chce. Z reguły jeśli chodzi o kuchnię. Tak zawsze mówił Steve Jobs, że klient nie wie, czego chce. Jak mu coś pokażesz, to wtedy stwierdza, Jezu, ja tego pragnę, weź moje pieniądze i mi to daj. No ale w tym wypadku ja nie pracuję w gastronomii, nie mam pojęcia, co tutaj jest potrzeba. W przypadku kuchni znam się i szaf, znam się na tym i wiem, co jest ludziom potrzebne w tych szafach. Nawet mimo, że są użytkownikami szaf czy kuchni, nie zdają sobie sprawy z tego. Podobnie pewnie z telefonami. Ale tutaj ja nie wiem, co ma być w kebabie. Okazuje się, że tutaj będą tylko szuflady i tutaj ma być kasa. Tutaj jeszcze muszę zrobić zamek. No i oczywiście stawić fronty, jakieś takie tutaj, takie małe. A tam będą półki na tacki i inne pierdoły. No więc się dowiedziałem, że to jest ważne. Z tej strony musi być zamknięte, żeby klient nie widział bajzlu. Też spoko. Nagle wymyślili mi, że to jeszcze zrobię na kółkach coś. Szafkę na kółkach. Ale czy oni jeszcze tyle blatu potrzebują? Gdzie oni będą zwijać tego kebaba? Jak oni to zobaczą, to na pewno będzie jakiś problem. I okaże się, że faktycznie ten blat tutaj muszę dorobić. Ale jaki? Jaki? Kto to wie? Dzień dobry w piątek. Szczerze powiedziawszy, to nie pamiętam, co robiłem we wtorek, ani co robiłem w środę. Wiem, co robiłem w czwartek. W czwartek jechałem do Warszawy. Co w sumie to mam tylko jedno nagranie, że tak powiem, do vlogweeka z czwartku. I teraz sobie je możecie obejrzeć. Dzień dobry, to już czwartek. Ja ruszam do Warszawy, pogoda podła, fatalna i w ogóle sypie jakimś śniegiem, deszczem. Jadę pod wiatr, więc będę pewnie jechał 100 lat. No co tu dużo mówić, jadę na gościnne występy, także będzie z tego jakiś tam film, ale to w swoim czasie wszystko. Póki co czeka mnie, no tak myślę, że jakieś 2,5 godziny jazdy. Mam 222 km do celu. Taki przypadek. Więc strzelam, że 2 godziny 20 minut to jest minimum, plus 15 minut na ładowanie, to tak mniej więcej pewnie wyjdzie 3. <laughs> No, to cisnę. Generalnie jeśli chodzi o Vlogweeka, to tyle <laughs> będzie z czwartku, no bo tam będę zbyt zajęty, żeby cokolwiek innego robić. No i miałem zaplanowane na piątek generalnie walkę z kebabem jeszcze, ale wyszło tyle różnych rzeczy po drodze. Jakieś nagła pomoc takiej jednej koleżance i no niestety nie dało rady nic zrobić do kebaba, a niestety w poniedziałek się umówiłem, że wstawiam tam lamelę. <laughs> No i najlepsze jest to, że się w ogóle zmienił projekt.
Między tymi dwoma blatami, pewnie to będę nagrywał w poniedziałek, będzie blat. <laughs> Będzie blat między tymi blatami tam przy ścianie, po skosie, bo tam będą szykować te wszystkie kebaby. Tam będzie taki stół roboczy. Nieprawdopodobne. Ja po prostu jestem w szoku, jak to wszystko jest zarządzane. Ale generalnie właściciel naprawdę spoko. Poza tym, że no, zapracowany i sam nie potrafi podjąć decyzji, ale ja się nie dziwię, bo ja też bym nie wiedział, jak to robić, jak się zajmuję innymi rzeczami. No, ale co innego chciałem powiedzieć, bo od jakiegoś czasu mam drukarkę 3D i tak ona wygląda. Jest to Ender. Generalnie zdenerwowałem się mocno na nią, bo nie mogłem wydrukować jednej rzeczy. No ale teraz już myślę, że mi się uda, a to dlatego, że zainwestowałem. Zacznę sprzedawać swoje patenty, bo naprawdę trochę rzeczy zaprojektowałem i wydrukowałem na tym sprzęcie, ale nie nadaje się to do sprzedaży, bo generalnie no, nie ma takiej super jakości. A tutaj jakość bambusa naprawdę jest przepotężna. No i dodatkowo jeszcze, że tak powiem, można to mając firmę zakupić bez VAT-u. Także <laughs> to już jest w ogóle przeczad. Bez VAT-u europejskiego, ponieważ wysłane jest to z Niemiec i tak naprawdę odliczają ci 23% VAT-u, więc naprawdę spoko. Spoko temat, nawet jak się nie jest VAT-owcem. Mało tego, do niczego nie zachęcam, ale jeżeli się poda dowolny NIP w Polsce i tam się zarejestrujesz, czekasz na 4 dni na weryfikację, no i w tym momencie dostajesz specjalnego linka do sklepu i możesz sobie kupić to coś bez VAT-u i dostajesz fakturę. A w Polsce nadal jest takie prawo, że jeżeli masz fakturę, to wcale nie musisz jej rejestrować do rejestru sprzedaży. W związku z tym tak naprawdę wychodzi na to, że możesz kupić na dowolną osobę produkt bez VAT-u. Tak samo z DJI można zrobić, jakby co. Tylko że tam podobno bardziej weryfikują, z tego to wyczytałem. No ale Bambu mnie zweryfikowało. Mimo że nie jestem VAT-owcem, to odliczyli mi VAT. No i kupiłem to no znacznie, znacznie taniej. W sumie mogę wam powiedzieć, no wziąłem zaliczkę na kuchnię, którą mam robić w marcu, więc już ją rozwaliłem i proszę, 423 albo 32 euro. No i euro po 4,20, także naprawdę uważam, że okazja. Kupiłem, no i mam nadzieję, że uda mi się, że tak powiem, jej pracą ją spłacić. A jak drukuję? Proszę, tak drukuję. No ja jestem w szoku po prostu. Jakość tego wydruku mnie po prostu powala. Zobaczcie, jaka piękna różyczka. To już, że tak powiem, od razu cisnę dla żony na walentynki. Tu jest struktura od stołu, tutaj jest struktura liścia. O kurde, ja jestem po prostu pod takim wrażeniem.
Zobaczcie, no rewelacja. Są jeszcze jakieś nitki, ale ja to je spalę, że tak powiem. Także naprawdę, naprawdę polecam. No i generalnie miałem zamiar w sobotę. W sobotę miałem zamiar przenosić w końcu ten falownik tutaj, na tą ścianę, nawet już ją pomalowałem na biało, ale niestety była super pogoda. A jak była super pogoda, to stwierdziłem, że wolę do tego magazynu złapać trochę prądu, niż go tracić, więc generalnie teraz to czekam na słabą pogodę i czas, żebym mógł przestawić ten falownik już w miejsce docelowe. Rozkminiłem wszystkie kable, już wiem, co jak idzie, więc <laughs> myślę, że no 2 godziny i uda mi się to przełożyć bez większych komplikacji. No, jeszcze chciałem powiedzieć, że muszę składać kuchnię, ale mi się nie chce. Ale przynajmniej jak to ten, mówiłem, że nie wiem, zrobiłem inwestycję w biznes, tak? Bo teraz będę sprzedawał bardzo ciekawe szablony. Część jest mojej produkcji, część jest, że tak powiem, jako usługa drukowania. Także niedługo otwieram sklep z takimi pierdołami. No i oczywiście konto na Allegro też mam jako sprzedawca i przedsiębiorca, jak to ładnie mówię. Dzięki, do następnego, hej!